Czy to, co robimy, <clears throat> ma sens? Pomyślmy na ten temat. No dobra, to witamy Was serdecznie z Wojtasem. Jeszcze raz się witamy. Przybijanie piątki jest po to, żeby było widać, że jesteśmy wyluzowani. Natomiast słuchajcie, zastanówmy się nad tym, no oprócz tego, że rozwiązaliśmy konflikt z ostatniej imprezy, ja dałem Wojtkowi w mordę, a on mi, no to zastanówmy się, czy to ćwiczenie, czy ten drill, gdzie walimy się po ryjach, ma jakiś sens, czy to nie było za mocno, bo przyznam szczerze, że ostatni strzał poczułem, ponieważ mimo że się umówiliśmy, że będzie to, yy, będą to palce na policzek, to jednak yy, zeszło na, yy, zeszło na szczenę i to, co widzicie, to nie było udawane, ponieważ nawet przy luźnej ręce, wytrenowanej, to naprawdę odbiło mi się to lekką czkawką i poczułem taki dosyć duży ból. Dlaczego? Ponieważ w momencie, kiedy dłoń styka się ze szczęką, a szczęka, że tak powiem, przenosi tutaj całe wibracje i ten mózg, który jest w tej czaszce, obija się o nią i mamy wtedy knockout. Do knockoutu dochodzi wtedy, kiedy, kiedy mózg mówi: o, o, coś jest kurde nie tak, trzeba było się by się wyłączyć, żeby nie było niespodzianek, ok? Co ty czułeś? Mimo że robiliśmy to nie jakoś ekstremalnie, ponieważ no, zdarzało nam się to robić o wiele mocniej. Eee, czy to było dla Ciebie przyjemne?
No na pewno duży dyskomfort, ale też, też miałem na uwadze, żeby tobie na przykład nie zrobić krzywdy, żeby nie poszła ręka za daleko, żeby nie uderzyć cię w ucho.
Tak jest.
Przede wszystkim, żeby uważać na bębenki. No ale na pewno gdzieś tam poziom agresji, taki napędzenie się, to, to dosyć, dosyć ciekawe doświadczenie, tak?
Tak, znaczy mówimy o ciekawym doświadczeniu. To jest dla nas jakby chleb powszedni, bo czasami się walimy w głowę, ale słuchajcie, wystarczająco dużo wasza głowa przyjmuje y, uderzeń podczas sparingu zwykłego bokserskiego albo kickbokserskiego, że nie uważam, że to ćwiczenie powinno być jakieś przesadnie przecenione. Tak jak, o, tak jak na przykład obijanie sobie nóg, żeby wiedzieć, jak naprężyć właśnie mięsień czworogłowy, czy przyjmowanie uderzeń na korpus jest ważne, tak uderzanie w sparingu, gdzie przez przypadek ten cios na przykład zszedł, ponieważ, nie wiem, opuściłem rękę, zrobiłem zmyłkę i wtedy to jest kara, ale rękawica to jest co innego, gdzieś tam to się rozkłada, kaski, szczęki i tak dalej. To jest ćwiczenie, które jest docelowo niebezpieczne i nie jest zbyt logiczne, więc dlaczego je zrobiliśmy? No bo czasami trzeba zrobić coś wbrew zasadom jakby logiki i gdybyśmy powiedzieli Wam, co robimy też podczas naszych zajęć, to byście osiwieli. Natomiast tak jak Wojtek powiedział, że no była tutaj kontrola, czyli uważaliśmy na to, żeby nie rozwalić sobie bębenka, żeby jednak się nie znokautować i żeby trochę zaszczypało, ale żeby nie zrobić sobie krzywdy. Więc słuchajcie, najpierw o plusach tego typu drilli, które można zrobić lżej, żeby szczypało, ale nie żeby bolało. Czyli co? Trochę jakaś odporność mentalna, Pamiętajcie, że nie wszystkie uderzenia, które, które będą na ulicy w jakiejś sytuacji konfrontacji, będziecie w stanie rozpoznać, ponieważ akurat Wojtek na przykład patrzył się w prawo, ok? I nagle mówię, hej, liściu, bam! I jest strzał. I teraz od waszej reakcji zależy bardzo dużo, bo jeżeli nigdy w życiu nie dostaliście podczas sparingu, albo nigdy w życiu nie dostaliście takiego strzała, to będziecie w szoku. Co jest? Mamy charakterystyczne załzawienie gałki ocznej, co nie znaczy, że chce się płakać, ale po prostu to jest naturalna reakcja. Ale powiem Ci, że zresztą wiemy kto, wiemy gdzie, ale zdarza się, że na przykład osoby, które są zaawansowane nawet, albo wydaje im się, jakaś taka, nie wiem, młodzież gimbaza, wydaje im się, że są odporni, ale w momencie takiego drilla, gdzie na przykład ich szturchamy, oni nagle po prostu miękną i po prostu yy, płaczą.
Właśnie to chciałem powiedzieć, że, że może to ćwiczenie, oczywiście nie możemy zrobić tego za często, tak, no bo to jest bez sensu, ale raz na jakiś czas warto i też może nie bezpośrednia wymiana, raz, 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 tylko na zasadzie właśnie szokera, tak, czyli na przykład też mam przypadki, gdzie mam klienta indywidualnego i na przykład, nie wiem, bardzo fajnie mi pracuje boksersko na tarczach, super kopie, ale na przykład nie ma, bo nie chce na przykład, też czasami są te, takie osoby, które nie chcą za dużo sparować i tak dalej, albo mają przećwiczony jakiś już duży materiał z, z, z technik samoobrony powiedzmy, no ale mówię, no dobra, ale teraz musimy troszeczkę podkręcić tempo, tak?
Tak, tak, tak. Mhm. W stresie.
Tylko to też jest ważne, że musimy zrobić z osobą bardziej doświadczoną, która już ma przepracowaną jakąś bazę, jakiś fundament i wtedy na przykład liść, szoker, coś co nagle i, wtedy, i, i dopiero wtedy ją łap, na przykład łapie w jakieś duszenie, tak?
Tak. Tak.
Ale jakiś pierwszy bodziec, który jest liściem i nagle komuś odejmuje w ogóle wszystkich umiejętności.
No dokładnie, to co mówi, to, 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 co mówi Wojtek, to nazywamy to w G K M A zasada sto dziesięć procent, czyli w momencie, kiedy dostajesz plaskacza, to albo ta adrenalina cię dopali, albo generalnie cię spali, więc tego typu ćwiczenia są ok, ale to nie musi być czasami tylko i wyłącznie atak na twarz, gdzie doświadczeni instruktorzy wiedzą, jak sprawić, żeby nie było jednak tego urazu mózgu. Słuchajcie, pamiętajcie, że mamy coś takiego jak te, jak to się nazywa, Slap Fighting Championship, gdzie, słuchajcie, ludzie stoją naprzeciwko siebie zaparci, jeden drugiego wali w papę. To jest masakra, tego nie róbcie. Więc zawsze róbcie to pod opieką wykwalifikowanego instruktora i szokować się można w bardzo różny sposób. Na przykład wystarczy, że ja na dużą partię mięśniową, kiedy ty będziesz na przykład, nie wiem, załóżmy totalnie zrelaksowany, totalny luz i mamy to. Nieprzyjemne, szczypie, jestem w szoku, ale pamiętajmy, że samoobrona to jest skracanie czasu reakcji, czyli generalnie od bodźca do reakcji. Im większy bodziec, tym reakcja jest oczywiście e, dłuższa. Więc e, e, słuchajcie, jest bardzo dużo sposobów, żeby żeby pracować według tej zasady H S R T, High Stress Reaction Training po angielsku, czyli podejmowanie tej decyzji w stresie, ale pamiętajcie, że bezpieczeństwo jest najważniejsze i naprawdę sparring bokserski czy kickbokserski jest wystarczający, żeby trochę obić tą głowę, natomiast nie jest jedyną drogą do tego, żeby stresować podczas tych symulacji, bo mamy krzyk, mamy te treningowe paralizatory, mamy te klapsy w klatę, różne inne rzeczy, więc ćwiczcie bezpiecznie i uważajcie przede wszystkim na głowę. Floyd Mayweather, co mi się bardzo podobał, oni wszyscy mówili, że on ma taki defensywny styl, wiesz, defensywny styl, kontruje i tak dalej, że nie ma meksykańskiego stylu, który jest bardzo ofensywny. On powiedział prosto, że boks to jest sztuka e, zadawania ciosów, a nie przyjmowania, tak? Czyli e, boxing is e, to hit and not get hit, czyli właśnie chodzi o to. Ja na przykład teraz e, mam czterdzieści dwa lata, więc jestem e, w jakimś tam wieku, czuję się oczywiście młody, ale nie lubię za bardzo dostawać na sparingu, nawet przez gardę. Wolę trochę pounikać, popracować dystansem, ponieważ mam jedną głowę i nie chcę, tak jak w przypadku różnych mistrzów boksu, mieć później kłopoty, żeby się za bardzo artykułować i tak dalej. Także nie przyjmujemy na łeb. Nie przyjmujemy na łeb, ale robimy te drille pod okiem specjalisty, tak żeby Wam się nie stała krzywda. Ludzie nam ufają i nie chcą, że jeżeli, nie wiem, matka nam na zajęcia e, e, przynosi dziecko, mówię przeszkolcie je, no to nie będziemy po prostu <laughs> walić po prostu w głowę. Też na internecie bardzo dużo jest takich filmów, gdzie trenerzy na przykład podchodzą, tak jak po bebechach tam można walić, ale wiesz, ręce są, ręce są z tyłu i facet, wiesz, centralnie wali, wali w głowę.
A to się nie uodpornisz?
No nie uodpornisz się, słuchajcie, głowy nie uodpornimy, ale teraz pytanie, jak można jednak zabezpieczyć głowę przed urazami? Bo mamy, słuchajcie, bardzo różne, bardzo różne opcje. Kark, mocna szyja też sprawią, że, że jednak te uderzenia będą bezpieczniejsze dla naszego kręgosłupa i będą bezpieczniejsze dla naszej głowy, więc jeżeli będziecie chcieli, napiszcie nam w komentarzu, to pokażemy Wam ćwiczenia, które wzmacniają szyję, wzmacniają, wzmacniają kark i dzięki temu będziecie mogli przyjąć więcej tych uderzeń w sytuacji samoobrony, ponieważ pamiętajmy o tym, że w momencie, kiedy coś się dzieje, nie jesteśmy w stanie wszystkiego rozpoznać, tak? Słuchajcie, e, dziękuję bardzo Wojtkowi za e, uczestnictwo w dzisiejszym e, treningu, w dzisiejszej lekcji dla Was. Zapraszam serdecznie do subskrybowania naszego kanału, do lajkowania, komentowania. Dajcie znaka, co będziecie, co byście chcieli widzieć w kolejnych odcinkach. Zapraszam Was również na, na sekcję społeczność, która jest na naszym kanale, gdzie czasami wypacam różne treści, gdzie jest szansa, żeby pokomentować. Zapraszam na naszego Instagrama, mojego Wojtka, no i wbijajcie oczywiście na TikToka, który przekroczył już trzysta tysięcy, trzysta tysięcy obserwujących i też tam dajemy trochę inne treści. Zapraszam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się, bądźcie bezpieczni. Pamiętajcie, żeby trenować pod okiem wykwalifikowanych instruktorów, a my co? Żegnamy się z Wami, see ya, Wojtas, Waka waka microphone. Waka, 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 To będzie kiedy montowane?